Halo, halo, witam wszystkich na kanale Lolo Palma. Dzisiaj mamy drugi dzień sierpnia, a więc odcinek osiemdziesiąty piąty, czyli to minęło już dosłownie trzy miesiące od ostatniego filmu. Teraz sobie sprawdziłem, drugiego maja nagrywałem. <clears throat> Słuchajcie, taki przegląd zrobimy sobie po ogrodzie. Zaczynamy od oliwek. E, poprzecinałem oliwki, zobaczcie ile tej gałęzi, bo były tak gęste zbite, że w ogóle nie przypominały to, nie przypominały te drzewa, drzewa oliwnego. Byliśmy y, na urlopie we Włoszech. No tamte drzewa to takie rzadkie, tak? E, właśnie coś chciałem zrobić i ulepiłem z tych moich y, drzewek. Bo to była jedna wielka zbita kula. No, te, te dwa drzewka są za blisko siebie i zbite kule. Teraz troszeczkę prześwitują. Moja Laura już krzyczy. Ta, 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 ta. Słuchajcie, sami wiecie, jaki jest lato tego roku. Tak naprawdę było gorąco. Proszę nie krzycz, bo tata nagrywa. <clears throat> Początek lipca był bardzo... A ten co? Buczy też. Początek lipca był bardzo e, gorący, można powiedzieć upalny. I to było na tyle. Non stop leje. Wczoraj u nas lało pół dnia. E, no i jest chłodno. dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa stopnie, dwadzieścia jeden. O, słuchajcie, może w tym roku figi dojdą. Kurczę, zobaczymy, bo w tamtym roku nie doszły. Aczkolwiek mają miesiąc. Jeszcze można powiedzieć do września, czyli dwa miesiące, zależy jaki będzie wrzesień. Te rośliny, e, bougainville, diplodemie, no wszystko jakoś tak niefajnie, niefajnie rośnie. Jest za chłodno, to wiadomo, te rośliny lubią, lubią słońce, lubią ciepło. I tyle. Chyba z, na palcach jednej ręki można policzyć, ile, ile było gorących dni. No i co, lecimy dalej. W poprzednim odcinku widzieliście, przesadzałem Feniksa. Tutaj wcześniej Rus Wagnerianus. No wiadomo, jak to po przesadzeniu. Wszystko stoi. E, musi się zaadaptować w nowym miejscu. Korzenie muszą się chwycić ziemi i tak dalej, i tak dalej. Więc ja myślę, że dopiero na przyszły rok będzie ten przyrost. Oleander, no oleander ładnie kwitł w gruncie, tak. Dałem go tutaj bliżej tego Feniksa, żeby po prostu, tu kto śledzi moje odcinki, to wie, że tutaj był namiot. Eee, Trachycarpusy, eee, zwykłe Fortunei, już jest wyższy ode mnie ten liść. Eee, także no one, one rosną dosyć szybko. Są tutaj już, e, są po trzech zimach, tak? Czy dwóch? Już nie pamiętam. A więc one są ukorzenione już, a też nie miały korzeni i po prostu zasuwają. Tak samo z robustą. <clears throat> Tu już nawet można by było i obciąć te, te liście, tak? Które gdzieś tam po zimie dostały. I też już się zrównała wielkością z... Ale to są dzidy, wam powiem, ja pierdziule. Zrównała się z tymi Fortunei. Zobaczcie. Tu jest, tu się sprawa ma pięknie. E, jedziemy dalej.
Eee, karłatki, czyli Chamaerops humilis też pięknie, pięknie zielone. Też tutaj te przyrosty są świetne. Też przetrwały zimy bez problemu. Duża karłatka. Tak jak to już mówiłem nieraz, ja jak posadziłem, była większa. Były te liście takie bardziej wyciągnięte, bo była z Włoch bądź z Hiszpanii, tak? Z Hiszpanii bardziej. Natomiast już też puszcza te liście. Takiego może nie ma pięknego koloru zielonego, ale jest, jest ok. Lecimy dalej. Słuchajcie, basen rozłożony. Laura się kąpała naprawdę w tym roku bardzo mało. Jedynie co to pompę w tym roku wymieniliśmy na, na piaskową. I woda jest fajnie krystaliczna. <clears throat> Wiało także, zwiało plandekę, ale dobra, ok. Za tydzień mają być tego piętnastego upały, więc jak nigdzie nie pojedziemy na długi weekend, to będziemy korzystać z basenu. Magnolie. Co tam, Kocisław? E, magnolie zawsze gdzieś tam łapią takie na liściach grzybki. Nie wiadomo, o co chodzi. Bananowce, no kurde, powiem wam, mam je e, tak po cycki, jak to się mówi, czyli e, przez to zimno bardzo słabo, bardzo słabo rosną. Za to pomidory w tym roku i ogórki. O, ogórki muszę już spryskać, bo widzę jakiś moczniak. Jak żona dzisiaj zerwie, to ja je ładnie e, opryskam. Za to ładnie trzymają się pomidorki. I słuchajcie, kto oglądał poprzedni odcinek, widział, że z Francji przywiozłem tam palemki. Palemki to tam nie wytrzymały, że tak powiem. E, tam zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Natomiast nasiona posiałem. I pani Janku, panu Janowi też wysłałem e, nasiona. Jak pan obejrzy odcinek, niech pan napisze w komentarzu, jak u pana to wszystko wygląda. U mnie, u mnie ładnie, nie? Powschodziło, wystartowało. Trzeba będzie je pikować. Co dalej? No tutaj na tych zwykłych roślinach wszystko ma się dobrze. O, jedną rzecz, którą właśnie robiłem przed urlopem dwa miesiące temu, czy tam nawet trzy, to raz byliśmy we Francji, później we Włoszech, tak? Z Francji przywiozłem te nasiona. E, a zobaczcie, tutaj e, no, oprawiliśmy krawężniki, żeby to wszystko ładnie wyglądało do samego końca. Trawy pampasowe mają się ok. E, o, bambusa wam pokażę, bo to jest ciekawe. Trawa oczywiście nie jest skoszona, powiem wam już dlaczego, tylko zobaczcie na bambusa, nie? Zobaczcie ile, raz, dwa, trzy. To wszystko to są nowe przyrosty, nawet tam u sąsiada rośnie. Eee, budleje też w tym roku pięknie wystartowały, a tam w, w nich ukryty wigry trzy. No budleje petardy, tak? Dobra, idziemy dalej. E, tutaj też, no słonecznik, nie wiem dlaczego jest tu, a nie bliżej muru.
Tutaj to są na pewno azalie chyba, chyba azalie ogrodowe. Te to nie wiem, to mieczyki czy coś tam. Strefa pustynna ma się dobrze. O, agawa. Słuchajcie, w tych Włoszech nad Gardą, co było tych agaw, e, jakie piękne. Chciałem przywieźć z Włoch sobie dużą agawę, no ale nie było jak, bo byliśmy e, żony małym autem, więc się nie dało. Przywiozłem za to sobie szczepki opuncji. Raz, dwa. I tutaj trzecia. Zobaczymy. O, i kolejny. Kocisław. Za to zobaczcie na moje opuncje, jak się rozrastają. <clears throat> Mają się dobrze. Juka ma się dobrze. O, po zimie miała trochę tych liści e, takich grzybowych. Powycinałem. Jeszcze by trzeba było coś wyciąć, bo w tym roku no jest jak jest, nie? Kalie ogrodowe, e, olandry i o, palmy, które przywiozłem z Francji, tak? Tam w poprzednim odcinku. No ta kolejna do wykopania i zostały raz, dwa, które, dwie, które żyją. I e, żeby was nie składać, dwie, które żyją i chyba dałem Wojtkowi Marcinowi, nie wiem jak u nich. Tutaj znowu przesadzenie Wagneriusa, no też poskutkowało tym, że stoi w miejscu, tak? No nie na razie e, tak samo adaptacja, wypuszczenie korzeni, to wszystko, więc myślę w tym roku no wygląda jak wygląda, ale on korzenie miał ładne, więc będzie tutaj, myślę, <clears throat> to wszystko skutkowało dużym wzrostem na przyszły rok. Ten dziadyga, jak znacie, panie Janie, no kurde, nie wiem ile jeszcze. Będę czekał, aż, aż się rozklinują to, te liście, jakby to tak, nie wiem, nazwać po fachowemu, kiedy no będą się rozwijać, aczkolwiek no tu coś ciężko będzie, ciężko. Eee, no trawa zarośnięta, więc nawet tych krawężników nie, nie widać, ale jest fajnie. Równo kolejne budleje. I ta już wieloletnia, no to powiem wam, jest... Ile ona może mieć? Ze trzy i pół metra? Albo cztery? Dobra. E, słuchajcie, u mnie w gminie okres ciężki, e, bo e, zmarł wójt i mamy wybory na wójta. Ja popierałem, popieram kandydata swojego, czyli syna, ale nie mieszamy polityki do ogrodu. I co, bardzo, ale przez to mam bardzo czasu. Zobaczcie na moją trawę, jak to wszystko jest zarośnięte. To ścinałem chyba tydzień w sobotę, nawet nie miałem czasu. Praca, zbieranie podpisów i wszystko, że tak powiem, e, się kręciło. Dzisiaj jedziemy z Laurą do Nowej Soli.
Bo to blisko na jakiś plac Krasnala, Park Krasnala, chociaż na trzy godzinki wrócimy, wykoszę trawę i poka-, posprzątam trochę ten ogród i szybkie przejście, jak to wygląda. Więc do zobaczenia. Po, po, po. No i dobra, słuchajcie, mamy już to sobotnie popołudnie po szesnastej godzinie. Skończyłem kosić i drugi kadr zacznę od nietypowej rośliny, a mianowicie pielgrzan madagaskarski. Nie jest to strelicja żadna, e, właśnie pielgrzan madagaskarski, zobaczcie. Dostałem go, jak był taką małą sadzonką. E, stał na południowym oknie, przez co zimą nawet e, miał dużo słońca. No i tak sobie rośnie, nie? Odpukać ładnie. Tutaj żona poprzecinała te kufliki. Nie wiem, czy coś z tego będzie, bo to suche patole się porobiły. I tyle. E, kalamandyny mają się dobrze. Tutaj drugi kuflik. Tutaj jak byliśmy rano, nic się nie zmieniło, ale zobaczcie właśnie traweczkę, nie? Zobaczcie, jak ładnie wykoszone. Tu tak wyżółkło, bo leżały te gałęzie od, od Boże Święty Oliwek. No i zobaczcie, o teraz troszeczkę widać krawężniki lepiej, bo już trawa była tak wielka. Tu kosiłem dwa razy, po drugiej stronie trzy. Przeschnie i zrobimy, i zrobimy jeszcze jedno podejście. E, Insignia do sprzedania, gdyby ktoś chciał. dwanaście tysięcy, nie targujemy się, nowe opony, felgi dwudziestki, e, wymiana klocków była wszystkich. E, co tam jeszcze? Zawieszenie, zbieżność ustawione. trzy tysiące wpompowałem ostatnio nią. Nie wiem po co, po, także jak ktoś chętny, to zapraszam. A jak nie, to będzie służyła sołtysowi, czyli mnie. E, dobra, tu byliśmy. O, zobaczcie, widzicie te krawężniki teraz fajnie, e, fajnie widać. E, no i co, nie będę chyba was zanudzał, tak? Znowu rano była piękna pogoda, teraz już zaczyna kropić. Aha, jeszcze pójdziemy do cykasów, bo byliśmy na poprzednim kadrze, ale nie pamiętam. Słuchajcie, te mm, liściorki puściły zimą. Były takie słabiutkie, poskręcane. No i też takie jakieś niedorosły. Natomiast już teraz zauważyłem dopiero, że puszcza kolejną koronkę i tak samo ten. Więc fajnie, że rosną i mają się dobrze, choć te liście są takie troszeczkę no brzydkie, jak widzicie, nie? Za chwilę biorę się za podlewanie pomidorów. I co? No i to wszystko chyba w dzisiejszym odcinku. Eee, ten, a jeszcze takie małe sprostowanie. Na koniec puszczę kilka takich filmików, żeby tego filmu nie przedłużać. Kto będzie miał ochotę, to sobie obejrzy, kto nie, to nie. Eee, z poprzedniego urlopu z Włoch, Lido di Jesolo, taka miejscowość, i park Calibre Bay Bardzo fajny, więc już nie patrzcie na to, co ja tam mówię, tylko żeby sobie zobaczyć troszeczkę, jak w tym parku było. Bo raczej już nie zmontuję filmu, bo odnaleźć się w tych wszystkich kadrach będzie mi ciężko. No, widzicie, już troszeczkę po wodzie zaczyna kropić. To co? Do zobaczenia do następnego odcinka. Mam nadzieję, że szybciej niż za trzy miesiące. Pozdrawiam, cześć.
So find the feeling. So find the feeling.
Ej, dobra, słuchajcie, ja będę zjeżdżał teraz na pontonie z rwącej rzeki. A tutaj jest te takie fajna zjeżdżalnia z parą i tak dalej. Troszeczkę z wyższego punktu można zobaczyć ten park. I jak widzicie, mnóstwo, mnóstwo palm. Także zaraz zjeżdżamy. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy na jakiejś tam kolejnej zjeżdżalni dużej, e, gdzie będzie Ania zjeżdżała z Laurą. A tu jest...
Margherita, eh, all'ottocentosettantadue
No problem, okej. Także tutaj wszystko fajnie z góry widać. O, tutaj zjeżdża Ania z Laurą. Laura, bye. Bye, bye. Cześć. No, zjeżdżajcie. No, zjeżdżajcie.
O, no mi się nalało do dupy.
Opa. I poszli konie po betonie. Ja niestety na tym nie mogłem, ponieważ jest to dla dwie osoby, tak? Jedna osoba tutaj nie może. I tak to wygląda, słuchajcie, z góry. Tutaj jeszcze, um, tutaj co jeszcze? Tutaj jeszcze widać te największe zjeżdżalnie. Tutaj jeszcze cały czas coś e, remontują, dobudowują. Więc pewnie jakieś atrakcje będą. No i słuchajcie, te palmy to po prostu jest masakra, nie? O, ale na górze zobaczcie, chyba nie podlewają i pousychały. Dobra, więc schodzimy. Słuchajcie, agawy tutaj są po prostu przepotężne. No marzeniem moim jest mieć taką agawę na podwórku w strefie pustynnej, ale to chyba mało prawdopodobne. Słuchajcie, palmy e, różnego rodzaju. Trachycarpusy, karłatki, bismarki, Waszyngtonie, e, feniksy, kawarenzisy, o kurcze pieczone. O!
Jakoś mi się udało? O! Ale zalałem telefon. Matko Boska. Dobra. Ja byłam.